Siemaneczko, chcę was zaprosić na mój serwer Minecraft jeden osiem osiem, na którym będę ja grał. Jestem bardzo często, jestem w sumie tej połowy swojego czasu, no, życia wraz z moderacją i wszystkimi ludźmi. Staramy się o najlepsze te standardy, jakie są. Jasne, nie jest wszystko najlepsze, bo to jest mój pierwszy serwer i nie wszystko mi wychodzi najlepiej, ale się staram i staram się sam, żeby był coraz lepszy i w ogóle. Więc zapraszam was, żeby sobie tutaj pograć ze znajomymi albo poznać nowych znajomych, dołączyć do czyjejś gildii i podbijać inne gildie. Masz tutaj dużo pluginów, różnych rzeczy, optymalizację, żadnych lagów. No kurde, no brać tylko. Będę z tego serwera live'y i różne nagrywki, więc no polecam. Dobra zabawy, dużo eventów i co wam jeszcze tutaj powiedzieć, no. No widzicie, no mój komputer jest najlepszy i nawet lagów nie mam. No może wy macie, ale to już nie aż takie. Macie, no w miarę ładnego spawna, ale też się budowniczego się jakieś lepszego zrobi. Znajdzie się. Macie nether, end, wszystko to jest dostępne. Macie gildię, zakładać gildię, walki gildii, stoniarki, spawny, yy, sklepu, sklepy, dropy i to się naprawi później po nagrywce. I wszystko co można. I więc zapraszam was na serwer, macie go, macie go w opisie, nazwie i w prawym górnym rogu serwera. No więcej nie da się dać. No to dziękuję i zapraszam na niego. Cześć, cześć.